Zrównoważone rolnictwo, to te wyniki są tutaj. Zostały one skategoryzowane na podstawie odpowiedzi otwartych osób. Rolnicy postrzegają zrównoważone rolnictwo głównie przez pryzmat kwestii agrotechnicznych. Bardzo dużo tu jest elementów dotyczących zmianowania, tak, odpowiedniej praktyki rolniczej. To oczywiście bardzo dobrze, ponieważ te elementy wpływają bezpośrednio na środowisko i są wymiarem takiego oddziaływania rolnictwa na środowisko naturalne. Jak jednak wszyscy wiemy, zrównoważony rozwój to są trzy filary ważne. Tak? Wymiar środowiskowy, wymiar ekonomiczny oraz wymiar społeczny. Ten wymiar społeczny też się trochę pojawia. Są tutaj informacje dotyczące bezpiecznej produkcji, wysokiej jakości plonu i wysokiej jakości żywności, która na podstawie tych zbiorów uda się wytworzyć. To jest element odpowiedzialności społecznej rolników. Aspekt ekonomiczny nie wybrzmiał za bardzo, co może oznaczać, że polski rolnik jest bardziej takim świadomym, odpowiedzialnym producentem niż bezdusznym biznesmenem i w ten sposób raczej siebie postrzega. Czy rolnictwo zrównoważone ma duże znaczenie dla rolników? Tak. Oni dostrzegają wysokie znaczenie tego pojęcia, tego terminu. Widzą, że sporo dzieje się w tym zakresie i spodziewają się również, że znaczenie tego zagadnienia, tego terminu będzie w przyszłości wzrastało, o czym świadczy 46% osób deklarujących wzrost istotności w najbliższych latach. Warto też nadmienić, że szkolenia oraz prasa są głównymi źródłami wiedzy na temat rolnictwa zrównoważonego. Prasa dla Państwa dziennikarzy, myślę, że to bardzo dobra informacja, tak? To znaczy, że rolnicy czytają Państwa czasopisma i korzystają z Waszej pracy, ale widać tutaj również bardzo dużą pracę po stronie różnych podmiotów, które tworzą otoczenie agrobiznesu, po stronie firm producenckich, handlowych, które na temat rolnictwa zrównoważonego mówią i informują o tym w trakcie organizowanych szkoleń. Zmianowanie. Widzieliśmy na poprzednim slajdzie, że zmianowanie jest tym ważnym elementem, poprzez który rolnictwo zrównoważone jest postrzegane. Wiadomo, że rolnicy stosują zmianowanie i to wynika też bezpośrednio z tego slajdu. Dla 85% badanych to jest pewien stały model zmianowania. Nie dziwi więc, że struktura upraw w Polsce nie zmienia się jakoś dramatycznie. Tak, jeżeli większość gospodarstw pracuje na własnych, standardowych, wypracowanych przez lata programach zmianowania, o czym świadczą te odpowiedzi po lewej stronie slajdu. Głównie wynikają te programy zmianowania z własnych doświadczeń, które są determinowane jakością gleb, kanałami zbytu, które gospodarstwo zdołało sobie wypracować.
Co może decydować o tym, jak prowadzone jest zmianowanie? To oczywiście są głównie kwestie agrotechniczne, ale tutaj zaczynają też pojawiać się kwestie dotyczące rynku, kwestie ekonomiczne. Tak, pojawia się temat wyższego plonu, pojawia się opłacalności produkcji. Jeżeli zadamy odpowiedzi wspomagane, które dotyczą tego zagadnienia, to kwestia koniunktury i popytu rynkowego również jest wymieniana jako jeden z ważnych, istotnych elementów. Mamy więc, no, co nie dziwi, tak, kombinację dwóch elementów. Elementu stricte rynkowego, koniunkturalnego oraz elementu agrotechnicznego. Jako pogłębienie zadaliśmy kilka pytań wspomaganych. Chodziło o ustosunkowanie się do stwierdzeń dotyczących problemu zmianowania. Generalnie tak, zgadzamy się z tym, że zmianowanie wpływa na to, jakie uzyskujemy plony. Większość osób będzie podążała za rekomendacjami, tak, dotyczącymi zmianowania, chociaż zdarzają się tacy, proszę zwrócić uwagę, około 30%, którzy może tam się kiedyś przejechali, tak, na jakichś zaleceniach, ale to oznacza też, że rolnicy krytycznie często podchodzą do jakichś rekomendacji i są na pewno wymagającą grupą docelową, którzy oczekują wysokiej, profesjonalnej wiedzy. Rolnicy zgadzają się również z tym, że bez zwracania uwagi na jakość zmianowania nie da się uzyskać wysokich plonów. Tak więc jest to niezbędnym elementem agrotechniki. Testy gleby. Na początku pani powiedziała, że no, ziemia jest naszą matką, tak, o ziemię trzeba dbać. To już tutaj jest ładnie podkreślone. 87% badanych deklaruje, że analizuje jakość gleby. Tak, pobierając próbki w różny sposób. Te elementy, które analizują w ramach próbek glebowych, to standardowo kwestie dotyczące pH, zawartości makroelementów, ale również na przykład azotu mineralnego. W tej chwili przed rolnikami jest wiele nowych możliwości monitorowania zasobności gleb, na przykład poprzez analizę zdjęć satelitarnych. Taka technologia już powstaje, jest dostępna i niektóre gospodarstwa z tego korzystają. Myślę, że w przyszłości taki system monitoringu również będzie się upowszechniał. Resztki pożniwne to jest też element takiej trochę dbałości o glebę. Jeszcze, nie wiem, 10-15 lat temu praktyka była taka, że większość tych resztek pożniwnych, mówiąc tak kolokwialnie, wyjeżdżała z pola, co z punktu widzenia dbania o glebę było błędem. W tej chwili zdecydowana większość resztek pożniwnych w przypadku zbóż jest przeorywana i wykorzystywana jako nawóz. Wynika to częściowo ze zmiany struktury produkcji zwierzęcej, ale nie tylko, też trochę wyższej świadomości rolników co do tego, w jaki sposób dbać o żyzność gleby. Jeżeli chodzi o rzepak, no to niemal cała pozostałość tej słomy rzepakowej jest stosowana jako nawóz.
Poplony. Poplony to można powiedzieć taka dbałość o bioróżnorodność, która występuje w produkcji rolniczej. I tak jak Państwo widzicie, ja nie chciałbym dokładnie analizować tego slajdu, natomiast widać tutaj na pewno dużą liczbę kolorów. To jest duża różnorodność poplonów, które są stosowane. Wśród takich najpopularniejszych występują gorczyca, facelia, łubin i tak dalej, groch, słonecznik. Bardzo różne rośliny, które bioróżnorodność budują. Na pewno jest to związane w części z regulacjami dotyczącymi zazielenienia, tak? To wzmożyło praktyki w tym zakresie. Ten slajd bardzo lubię, powiem Państwu szczerze, bo on bardzo ładnie wpisuje się w temat dzisiejszej konferencji. Pytanie brzmiało mniej więcej tak. Proszę określić wpływ każdego z czynników na plonowanie. Tak jak Państwo widzą, te wyniki rozkładają się w bardzo zrównoważony sposób. I to potwierdza też jakąkolwiek dyskusję z rolnikiem na temat tego, jaka jest siła wpływu poszczególnych czynników na sukces jego produkcji. Rolnicy doskonale zdają sobie sprawę z tego, że to jest kombinacja bardzo różnych składników, nad którymi trzeba w jakimś stopniu zapanować i żadnego z nich nie można zaniechać. To jest jedyny slajd, gdzie też pokazujemy, jak rozkłada się to zagadnienie według wieku naszych badanych oraz według wielkości gospodarstw. Celowo to pokazuję, ponieważ wszystkie grupy postrzegają ten problem w bardzo podobny sposób. Ewidencja zabiegów chemicznych jest prowadzona, tak, po prostu. I chciałem zwrócić tylko uwagę na ten zeszyt. Tak, to jest bardzo magiczne miejsce, gdzie rolnik zapisuje praktycznie wszystkie informacje, jakie są na temat jego gospodarstwa. Można sobie zadać pytanie, dlaczego w epoce nowoczesnych smartfonów, komputerów i tak dalej ktoś używa takiego prostego, analogowego zapisu. Ale jeżeli ktoś z Państwa był, a na pewno tak się stało, gdzieś poza miastem i miał nagle skorzystać ze swojego supernowoczesnego telefonu, to bardzo często on zawodził. A takie analogowe rozwiązanie nigdy nie będzie zawodne. Ochrona osobista to jest taki blok dotyczący już praktyki stosowania. Generalnie tak, stosujemy, rolnicy stosują środki ochrony osobistej od tych najprostszych poprzez bardzo złożone. Standardem są rękawice nakrycia głowy, maski przeciwpyłowe oraz różnego rodzaju kombinezony. W zdecydowanej większości przypadków zawsze je stosujemy i nigdy też nie ma takiej sytuacji, żeby rolnik poprzestał tylko na jednym środku zabezpieczającym. Opakowania, w jaki sposób postępować z opakowaniami. Tak jak Państwo widzą, zdecydowana większość, około 90% To jest odpowiedź: opakowanie przepłukuję trzykrotnie, a popłuczyny przelewam do opryskiwacza. Co w dużej mierze jest wynikiem akcji informacyjnych, które są prowadzone, bo to jest dokładnie tak, jak zalecają różnego rodzaju instrukcje. Oczywiście to jest deklaracja, ale ta deklaracja w bardzo dużym stopniu wynika z realnych zachowań, jakie są prowadzone i świadczy o skuteczności działań informacyjnych. Co się dzieje z opakowaniami potem w gospodarstwie? Nikt nie będzie chciał tego przechowywać, bo to generalnie jest problem, tak? Więc raczej rolnicy chcą się tego problemu pozbyć i korzystają z systemów odbioru opakowań, które są rozwinięte, dość mocno nad tym pracuje PSOR. Puste opakowania zwracam w miejscu zakupu albo są odbierane przez specjalną firmę. Bardzo pozytywne jest to, że jeżeli ktoś korzysta z takich systemów, to widać wyraźnie, że te systemy po prostu działają dobrze. Tylko ta pomarańczowa część słupka sygnalizuje jakieś problemy. Tak jak Państwo widzą, to są naprawdę jednostkowe przypadki na te ponad 300 osób, z którymi rozmawialiśmy. Podobna sytuacja z odbiorem opakowań przez firmy komunalne. Postępowanie z opryskiwaczem w grupie upraw polowych, mycie, opłukiwanie z różną intensywnością, z różnym stopniem staranności. Bardzo podobnie wygląda to w grupie sadowniczej, czyli te urządzenia są po prostu zabezpieczane po użyciu, przy czym rolnicy i sadownicy deklarują, że nie stanowi to jakiegoś większego problemu, co oznacza, że takie działanie weszło im w nawyk, tak, jest pewnym standardem. Pozostałości środków. W większości wypadków rolnicy deklarują, że nie ma pozostałości, dlatego że błędem byłoby lekkomyślne nadużywanie substancji chemicznych, ponieważ wiąże to się z kosztami. Tak starają się odmierzać, żeby tych pozostałości się pozbyć. Oczywiście to nie zawsze się uda, tak, taka sztuka, bo to nie jest ścisła matematyka, ale radzą sobie z tym nasi rolnicy w ten sposób, że poprzez rozwodnienie tych pozostałości są one wypryskiwane na polu, na którym był wykonany zabieg. I to jest reguła, tak są te dwa sposoby w zdecydowanej większości. Mycie opryskiwacza generalnie odbywa się na terenie gospodarstwa, zazwyczaj w jakimś specjalnym miejscu, tak to rolnicy określają. Można przypuszczać, że jest ono do tego w jakiś sposób przygotowane, tak, albo przeznaczone po prostu do wykonywania tej czynności. Takie dodatkowe trochę elementy tego badania, natomiast myślę, że ważne z punktu widzenia całości, to jest problem odporności. To jest problem ważny, I poważny, ponieważ zauważamy, że odporności pojawiają się i problem ich jest coraz częściej zgłaszany przez różnych rolników. Tutaj są odpowiedzi części rolniczej, a tutaj części sadowniczej tego badania. Nie dziwi, że w części sadowniczej problemów jest więcej. Tak, tam presja ze strony chorób i szkodników jest zdecydowanie większa niż w uprawach polowych. Sadownicy skarżą się na odporność parcha jabłoni, podstawowej choroby, na odporność mszyc. Rolnicy zauważają dużą odporność miotły zbożowej. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że miotły zbożowe występujące w Polsce w niektórych regionach są jednymi z bardziej odpornych na agrochemikalia na świecie. Tak więc mamy takie przykłady i takie rzeczy się u nas dzieją. W jaki sposób walczyć z odpornością, zabezpieczać się przed odpornością? Podstawowym narzędziem, podstawowym orężem w rękach rolników jest rotacja substancji aktywnych i środków ochrony roślin. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że rotacja substancji aktywnych jest wyżej, bardziej doceniana, co potwierdza fakt, że rolnicy zdają sobie sprawę z tego, że nie zawsze nazwa środka to jest jednocześnie zmiana substancji czynnej. To jest na pewno pozytywny wydźwięk tego projektu. Bardzo podobnie te wyniki mają troszkę inaczej, są zwizualizowane, ale informacja jest generalnie ta sama. Rotacja substancji i rotacja środków, poszukiwanie też nowych środków jest metodą zarządzania i radzenia sobie z problemem odporności patogenów. I krótkie podsumowanie, bo wiele z tych elementów pojawiło już się w trakcie wystąpienia. Po pierwsze, dość powszechna znajomość rolnictwa zrównoważonego. Widać, że jest dobrze i myślę, że to znaczenie i znajomość tego pojęcia będzie narastała, ponieważ większość rolników spodziewa się, że jego znaczenie będzie rosło. Odporność agrofagów, ten ostatni element, tak, jako ważny problem, z którym na pewno branża będzie musiała jakoś się zmierzyć, zarówno praktyka rolnicza, jak i firmy, które zaopatrują rolników w środki ochrony roślin, które stanowią rozwiązanie problemu. I wreszcie postępowanie i praktyki związane ze stosowaniem środków ochrony roślin. Tu jest na pewno informacja bardzo pozytywna, ponieważ wynika z niej, że to postępowanie jest zgodne z oczekiwaniami i właściwe, a świadczy to z całą pewnością o tym, że różnego rodzaju akcje informacyjne, edukacyjne przynoszą skutek. Serdecznie Państwu dziękuję.